Villesta Estate Agencja Nieruchomości w Koszalinie prezentuje działkę budowlaną na sprzedaż w Gąskach. Gąski to malownicza wieś nadmorska, z pięknymi, piaszczystymi plażami, które przyciągają turystów przez cały rok. Spacer na plażę zajmie zaledwie kilkanaście minut, a szum fal i morska bryza będą towarzyszyć Ci każdego dnia. Największą atrakcją turystyczną w Gąskach jest historyczna latarnia morska, z której można podziwiać przepiękną panoramę okolicy. Gąski słyną z czystego powietrza i naturalnego krajobrazu. Gąski to urocze miejsce na wypoczynek dla ludzi ceniących sobie spokój. Działka numer 111/40 o powierzchni 1200 m2 jest przeznaczona pod zabudowę. Jest ona wyposażona w niezbędne media, woda, prąd, gaz, co ułatwia i przyspiesza proces budowlany. To idealne miejsce na wymarzony dom wakacyjny lub całoroczny, oferujące spokój i piękno przyrody z dostępem do szerokiej gamy atrakcji turystycznych. To miejsce, gdzie zrelaksujesz się z dala od miejskiego zgiełku. W pobliżu znajdują się popularne miejscowości turystyczne, takie jak Mielno, Sarbinowo, Chłopy, oferujące dodatkowe atrakcje i możliwości spędzania wolnego czasu. W odległości zaledwie 26 km znajduje się Kołobrzeg, miasto pełne atrakcji, rozrywek kulturalnych i corocznych koncertów. Wieś jest dobrze skomunikowana z większymi miejscowościami, co zapewnia łatwy dostęp do wszelkich udogodnień, sklepów, restauracji. Atrakcyjna działka budowlana numer 111/40, usytuowana w cichej okolicy, z dala od zgiełku ruchliwych ulic, stanowi doskonały wybór. Villesta Estate poleca. Nie przegap okazji, by stać się właścicielem tej wyjątkowej nieruchomości. Skontaktuj się z nami już dziś i zrealizuj swoje plany o domu nad morzem.